Ho, ho, ho! Hej, cześć, dzień dobry! Jak tam wasze przygotowania do świąt? Ja właśnie tutaj pokażę wam, co kupiłem sobie pod choinkę, bo jak spora część gitarzystów postanowiłem, że zamiast ćwiczyć, to wydam pieniądze na kolejną gitarę. Witam w kolejnej kawce z efekciarzem. Nie pamiętam, który to już numer, widzicie go w opisie, ale wydaje mi się, że chyba 16. Ja się nazywam Adrian i na co dzień zajmuję się budowaniem efektów gitarowych. Jeśli jeszcze nie znacie, no to zapraszam na polskiefekciarz.pl, a Kawka z Efekciarzem to właśnie taki luźny format, gdzie bez cięć po prostu gadam o tym, co się dzieje tutaj w tym moim gitarowym świecie, w mojej banieczce. Więc zaczynamy. Łyknę sobie, bo już mi zaschło. Mam dzisiaj dla Was kilka tematów. Pierwszy myślę, że zacznę. Za chwilkę sobie rozpakujemy. Tutaj mam gitarę i w ogóle efekt. Nie mój, tylko innej firmy, który też Wam chcę pokazać, bo jest mega spoko, już dawno go chciałem, ale o tym za chwilę. Chciałbym Wam przede wszystkim najpierw chciałbym Wam podziękować, bo złożyliście w grudniu bardzo dużo zamówień i ostatnie 3 tygodnie, w zasadzie to dwa pierwsze tygodnie grudnia to była dla mnie totalna rzeźnia. I no, miałem dużo roboty i robiłem wszystko, żeby wszystkie zamówienia wysłać przed świętami. Nie wysłałem jednego zamówienia, które było zamówione tam kilka dni przed tym dniem, który ogłosiłem jako ostatni termin dla wysyłek z Polski, w sensie do paczek z wysyłką do Polski. To zamówienie było do Francji, no i jakby było już mówione, że ono i tak nie dotrze, no a problem był taki, że po prostu to był Carrion z tej mojej serii Occult Pedals i już przy samym składaniu zauważyłem, że obudowa ma dosyć spory defekt i nie wiem, jakim cudem to przeoczyłem wcześniej, no i po prostu nie miałem obudowy i nie mogłem dokończyć tego efektu. Efekt dokończyłem dla siebie, ale no widzę go stąd, ale nie jest jeszcze zamknięty i nie ma założonych gałek. Może Wam go pokażę gdzieś tam w przyszłości. W każdym razie, jeśli chcecie, to możecie już sobie go zobaczyć na tej mojej stronie Occult Pedals przez V, OCC, VLT, pedals.com. Carrion. To jest tak naprawdę <laughs> rozszerzona wersja szczura. Jeśli macie szczura i lubicie też mroczniejsze klimaty, no to możecie sobie tego Carriona zobaczyć. Także no to było to jedno zamówienie, którego nie wysłałem, ale wszystkie inne do Polski zostały wysłane.
I wiem, że wszystkie dotarły, także cieszę się, że już niektórzy pisali do mnie, że gdzieś tam, nie wiem, dziewczyna na przykład kupiła efekt na święta i już tam dostał chłopak, więc super, fajnie, cieszę się, że takie fajne prezenty wam dziewczyny kupują i no mega się cieszę, że wybraliście akurat moje efekty też na to, że chcecie je jako prezent, <laughs> więc jakby mega się cieszę. No i co? Może tak podsumuję sobie też wszystko. To, że wam dziękuję, to już mówiłem nieraz. Ten rok był dla mnie naprawdę bardzo wyjątkowy i no, uważam go za duży sukces. Jestem no, z siebie dumny, tak muszę powiedzieć, i jestem wdzięczny, że właśnie zaufaliście mi, że dużo osób kupuje te efekty, coraz więcej, coraz więcej i jakby mogę to wszystko rozwijać, więc jakby umożliwiliście mi rozwinięcie skrzydeł, za co bardzo dziękuję i uważam osobiście, że to dobrze wykorzystałem, że idę odpowiednią drogą i moje pomysły Wam się podobają, to jest najważniejsze. Więc jakby tutaj też od razu mi się nasuwa pytanie dla Was, bardzo ważne. Jest to, no, myślę, że zarówno i dla mnie, i dla Was, bo chciałbym zrobić jeszcze jakieś efekty właśnie w stylu szczura, no, bo nie ma co ukrywać, szczur jest najlepiej się sprzedającym efektem na ten moment i robię ich bardzo dużo. I no, chwalicie przede wszystkim prostotę obsługi, że faktycznie jest tam ten rad i są dodatkowe rzeczy, które wciąż są łatwe w obsłudze i brzmią fajnie. Faktycznie jest to łatwe do ustawienia, nie ma złych ustawień. Często słyszę coś takiego, więc jakby chciałbym Was zapytać, jaki inny klasyczny przester chcielibyście zobaczyć właśnie w takiej mojej odsłonie. I możecie napisać w komentarzu właśnie swoją propozycję z propozycją też modyfikacji, nie? I jakby też chciałbym utrzymać to w takiej formie, jak jest szczur, nie? Żeby nie było przekombinowane, ale żeby były faktycznie takie użyteczne funkcje, które naprawdę będą przydatne i żeby też był zachowany klimat właśnie, charakter brzmieniowy oryginału w jakiejś tam powiedzmy części tego efektu, nie? Także no mi przez głowę oczywiście jakieś tam tube screamery, big muffy przechodzą, możecie powiedzieć, co wy macie na myśli, czego wam brakuje, albo co lubicie, ale chcielibyście mimo wszystko zobaczyć w moim wydaniu. To jest pytanie do Was i to jest bardzo ważne pytanie, więc jeśli oglądacie tutaj i słuchacie, to chciałbym Was bardzo poprosić, żebyście poświęcili chwilkę, żeby ten komentarz napisać. Nie musi być to długi komentarz, jeśli chcecie po prostu, żeby to był jakiś tube screamer i nie chcecie się rozwodzić, to napiszcie TS808, TS9 i tak dalej.
Może być to krótki komentarz. I tak samo proszę osoby, które będą tam zaglądać w te komentarze, żeby dać łapkę w górę temu komuś, kto uważacie, że ma rację. O, że to jest ten efekt, który chciałbym też zobaczyć, więc możecie dać łapkę, ja sobie to wszystko przejrzę. I wiecie, no bez sensu jest robić efekty, na których nikt nie będzie grał, nie? Jakby mam w ofercie parę dziwnych efektów, niektóre już wywaliłem, ale po prostu to są jakieś takie też niektóre moje wymysły i niekoniecznie to współgra z oczekiwaniami ludzi, więc jakby wydaje mi się, że najlepszą drogą będzie iść głosem jakby waszym, nie? Żeby posłuchać, co chcecie faktycznie, spróbować jakoś to ubrać w coś ciekawego i żeby wam to po prostu zaoferować, nie? Więc tak, pokażę wam teraz właśnie efekt, który sobie kupiłem. Mam go tutaj w skrytce, zobaczcie, szczurek pilnuje. Zaraz jeszcze w ogóle pokażę wam limitowane szczury, bo już zrobiłem kolejne, może już widzieliście, ale wyszły mega petarda. Patrzcie, kupiłem sobie w ogóle Digitech Drop. Jeśli nie wiecie, co to jest, to jest taki efekt, którym możecie sobie po prostu o pół tonu aż do oktawy obniżać strój. Jakby macie gitarę na przykład w E i możecie sobie zjechać. I kupiłem to po to, czasami lubię sobie pograć jakieś różne gatunki i czasami po prostu muszę mieć inaczej nastrojoną gitarę i stwierdziłem, że takie rozwiązanie może być ciekawe. To jest dosyć stary efekt, ale już jakoś ostatnio gdzieś mi wyskoczył parę razy. Jakąś rolkę od Pawsona też widziałem i właśnie stwierdziłem, że spróbuję sobie tego efektu. To, co mi się tutaj podoba, że jest też ten tryb oktaw plus dry, czyli macie po prostu czysty z oktawą w dół. No i tutaj bardzo fajnie z przesterami to gada, to jest też taki efekt, który bardzo lubię używać. Mam wrażenie, że to same riffy się robią właśnie w tym trybie. No i czego tu się bałem, że po prostu będzie jakieś wyczuwalne, mocne opóźnienie. No i muszę przyznać, że ono jest faktycznie. Im niżej schodzicie, tym bardziej je czuć, ale da się grać, da się grać. To nie jest tak, że po prostu totalnie dyskwalifikuje z użycia ten efekt, tylko no, trzeba się troszeczkę przyzwyczaić, zagryźć zęby i da się grać. Także wydaje mi się, że jest warty spróbowania w tej cenie, chociaż ja już do koszyka sobie też dodałem Whammy DT, gdzie tam jest to z dodatkową opcją jeszcze pójścia w górę. Także co, jeśli chcecie sobie poczytać o tym więcej, no to zostawię Wam też link w opisie tego filmu.
No i będę wdzięczny, jeśli zdecydujecie się na jakiś zakup, właśnie jakieś planujecie zakupy właśnie na Thomannie, to będę wdzięczny, jeśli zamówicie z mojego reflinka, wtedy mi też jakieś tam drobne prowizje powpadają. Także to też taki pasywny support, nic was więcej nie kosztuje. Także tak, przypomniałem, tutaj jeszcze wam gitary nie pokażę i pokażę wam teraz te szczury. Zobaczcie, mam nowe limitowane szczury w kolorze złotym, golden. Nie wiem, czy to może tak pod światło będzie widać, jak, bo to jest taka drobna struktura. Jak macie jakieś moje efekty, to większość ma właśnie taką drobną strukturę. I tutaj ta jest taka, że się tak przyjemnie mieni. I to dobrze wygląda w takim półmroku. Naprawdę jest bardzo przyjemny ten kolor z takiej perspektywy, jak gdzieś tam troszeczkę cień pada. W takim pełnym świetle od lampy właśnie nie czuć aż tak tego charakteru, ale no wyszło mega, mega super, jestem bardzo zadowolony. Także takie szczurki możecie zamówić do końca grudnia, czyli do końca roku, te ostatnie kilka dni i będę je budował w pierwszym tygodniu stycznia. Planowana wysyłka jest 8-9 stycznia, więc zachęcam do zakupu, bo naprawdę wygląda mega. Możecie sobie sprawdzić też zdjęcia na stronie i możecie albo zamówić przez moją stronę, albo napisać przez formularz kontaktowy na stronie i na maila po prostu wyślę wam dane do blika, czy tam do przelewu, co wam pasuje bardziej. Nie? Także tak, przypominam, no szczur zwykły 699 i bas szczur 799. Ceny są takie same jak tych standardowych czarnych, a macie unikalną wersję. I tutaj przypominam, że to był taki cykl limitowanych wersji. Raz na miesiąc, po prostu przez 7 dni była dostępna limitowana wersja kolorystyczna szczura. Jak to będzie w przyszłym roku, jeszcze nie przemyślałem, ale na pewno coś podobnego będzie też się działo. Także no, na pewno <clears throat> za niedługo dam znać. Także tak, co ja tutaj jeszcze mam? Podsumowanie już było, mniej więcej tu mam zapisane. Mam nadzieję, że napisaliście już ten komentarz odnośnie właśnie tego efektu, który chcielibyście zobaczyć.
w moim wydaniu. I że tam faktycznie pojawią się jakieś ciekawe propozycje. Dobra, powiem wam tak, no zobaczyłem sobie gitarkę spontanicznie <laughs> i stwierdziłem, kurde, fajna, może bym sobie taką spróbował zakupić. Jest to gitara dużej firmy, jednej z największych firm producentów instrumentów muzycznych. Wezmę tego szczura gdzieś tutaj do tyłu. I no jest to taki model już troszeczkę lepszy. Widzicie? Yamaszka Revstar RSS 20. Coś takiego. I to jest mega, mega fajny instrument, bo przede wszystkim ma taki vibe trochę Les Paulowy, trochę SG, nie jest jakaś super ciężka. Ona ma fajne takie wycięcia w ogóle w body. Warto sobie wejść na stronę Yamahy i zobaczyć, jak to właśnie wygląda, jak to wygląda pod tą górną płytą. I co? Wziąłem wersję z humbuckerami, ale jest też wersja na P90, jeśli na przykład byście woleli, to można sobie wybrać. No i to jest ta wersja taka, powiedzmy, pośrednia, bo jest taka wersja tańsza, jest chyba ona Essential się nazywa, potem jest chyba Standard właśnie i potem jest Professional. No to ta Professional kosztuje tam chyba 8-9 tysięcy, coś takiego, a ta kosztuje 3000. I tam widziałem, że różne kolory, jest ich kilka, mają różną troszeczkę cenę, ale jakby no, funkcjonalność w tych półkach cenowych w zasadzie jest ta sama. Tutaj jest właśnie też mega fajny myk. Jest tutaj taki push-pull, który nie jest tutaj żadnym rozłączaniem cewek czy takim standardowym czymś. Yamaha sobie tutaj wymyśliła coś takiego, że macie taki dodatkowy transformator, który podbija sygnał i podcina górę, także macie odczucie, że więcej takiego niskiego środka, niskich częstotliwości jest podbustowane. No, mi się to podoba na przykład z fuzami, bo na neku na przykład, kiedy sobie jeszcze podbiję ten niski środek, no to gruzuje naprawdę mega fajnie. I no nie wiem, czy to wszystkim się spodoba, bo na pewno jest dużo ciemniej wszystko w momencie, kiedy to włączycie. I Nie każdemu może to pasować, ale według mnie uważam, że to jest naprawdę coś ciekawego i przede wszystkim coś innego niż wszędzie. I właśnie takie mam tutaj odczucie też na temat tej gitary, że to jest troszeczkę coś innego niż takie oklepane wszystkie standardy, którymi się często otaczamy. I specyfikację możecie sobie przeczytać. Zostawię Wam link w opisie. I muszę powiedzieć, że naprawdę tutaj byłem pod wrażeniem w momencie, kiedy rozpakowałem tę gitarę. Nastroiłem ją, niewiele w ogóle była rozstrojona, to też było śmieszne trochę. I no, nie wymagała w ogóle żadnego wkładu pracy, nie? Wszystko po prostu było od razu ustawione. Tutaj są fabrycznie chyba też eliksiry struny, tak mi się wydaje. Możecie sobie tam zobaczyć w opisie, ale no po prostu nic tu nie musiałem robić, nie? No, nastroiłem i zacząłem sobie grać. I naprawdę gra mi się mega wygodnie. Jest to gitarka, która zainspirowała mnie troszeczkę do ćwiczenia, ale no niestety miałem tyle roboty, że już nie chciało mi się nic muzycznego robić po pracy, więc no czeka mnie teraz postanowienie noworoczne, w którym będę musiał sobie więcej ćwiczyć. Także mogę Wam polecić jak najbardziej tę gitarę w tym budżecie do 3000. Myślę, że to bardzo fajny wybór. I jeśli właśnie chcecie taką gitarkę na humbuckerach a la powiedzmy Les Paul, a la SG, to gdzieś tutaj te pomysły się tutaj spotykają. Plus tutaj w ogóle ten przełącznik pięciopozycyjny ma też pozycję z odwróconą fazą, więc jakby też ciekawe tutaj są opcje brzmieniowe poza tym push-pullem jeszcze, nie? Więc jakby tak, no, gryf jest w ogóle wklejany, też powiem, także wszystko jest tutaj razem w całości. Te droższe mają w ogóle jeszcze jakieś tam włókno węglowe, coś takiego przez korpus przepuszczone. Tutaj nie wiem, czy w tej wersji tak na pewno jest, bo akurat nie pamiętam, <laughs> ale możecie sobie zerknąć. Tutaj każdy model ma właśnie jeszcze takie w ogóle paseczki tutaj, nie wiem, czy to widać w tym świetle, ale one właśnie tak przy przejechaniu są takie jakby matowe bardziej. No i co, jakbyście chcieli taką gitarkę sobie kupić, to zostawiam link w opisie filmu. Będę wdzięczny, jeśli na taki mój reflink sobie zamówicie coś. To już mówiłem wcześniej. I tak, mnie ta gitara zainteresowała na tyle, że no, mam ochotę też dobrać sobie Pacyfikę, tą taką wyższy model.
bo no jestem tutaj zadowolony mega z jakości i stwierdziłem, że kurde, no fajnie byłoby mieć jeszcze tą Pacyfikę, bo te tańsze modele są polecane często dla początkujących, ale te nowe modele Pacyfiki właśnie tam za około 4000, 4500, niecałe 5, naprawdę też ciekawie wyglądają i mają całą tą specyfikację naprawdę bardzo fajną, więc mega mnie to zainteresowało. Możecie sobie też przejrzeć. I co? Dziś już jakoś tak szybciej, 20 minut. I co? Wydaje mi się, że w tym odcinku to jeszcze mam do powiedzenia wam co? No, chciałbym wam pożyczyć przede wszystkim, żeby teraz ta końcówka roku, czas świąt był dla was takim czasem, gdzie będziecie mogli sobie odpocząć, spotkać się z rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi, spędzić miło czas właśnie z ludźmi, którzy są wam bliscy i żebyście mogli spędzić ten czas właśnie w zdrowiu, w spokoju, bez żadnych niepotrzebnych nerwów i dolegliwości, czy fizycznych, czy psychicznych, żeby wam po prostu ten czas miło minął i żebyście mogli właśnie połączyć się z tymi bliskimi osobami. I co? No, chciałbym też może podziękować jeszcze raz wszystkim za to, że faktycznie tutaj oglądacie. Już niektórzy też wysyłali jakieś życzenia i no po prostu no, wszystkiego dobrego i z całego serduszka tutaj przesyłam wam pozdrowienia, czy tutaj, nie wiem, do jakichś hejterów, czy do tych, co zawsze są spoko, czy do tych, co czasami marudzą. Przesyłam po prostu ciepłe słowa, żebyście no, tą końcówkę roku dobrze spożytkowali też dla siebie i żeby to był taki może czas, który przyniesie jakąś, nie wiem, refleksję, coś przemyślicie sobie na przyszły rok, bo po prostu chciałbym, żeby dla nas wszystkich ten przyszły rok był jeszcze, jeszcze lepszy, żebyśmy mogli się wszyscy realizować. Ja tutaj też chciałbym wam obiecać, że postaram się jak najbardziej robić kolejne jakieś urządzenia, które będą was nakręcać, inspirować do działania i mam nadzieję, że gdzieś tam moje efekty w przyszłym roku jeszcze, jeszcze więcej ludzi zainspirują do tego, żeby robić muzykę, żeby spędzać właśnie czas z instrumentem, dobrze się bawić tym wszystkim i profesjonalnym, i nieprofesjonalnym, tym, którzy sobie grają wieczorami w domu i na dużych scenach, tak żeby każdy mógł czuć się w tym po prostu spełniony. Także Co? Ja idę w końcu odpocząć. Postanowiłem sobie, że będę grał na Playu, <laughs> żeby sobie trochę odpocząć. Także PlayStation 1 odpalam za chwilę. Wrzucam ten filmik, przygotowuję parę shortsów i robię sobie tydzień urlopu. No i co? Zbieram zamówienia na szczury i po urlopie pierwsze, co robię, to właśnie te wasze zamówienia szczurów limitowanych. No i oczywiście muszę powiedzieć, tak, niektórzy już mówili tam, że a to poczekam, zamówię już, jak będziesz po urlopie, nie będę ci teraz dodawać. No muszę wam powiedzieć, że tak czy siak ludzie składają <laughs> zamówienia, więc jakby kolejka już się robi, więc jeśli chcecie coś zamówić, to jeśli zależy wam na czasie, no to możecie już sobie zamówić, to gdzieś tam w miarę szybciej te zamówienia będą wysłane. No ale musicie się uzbroić w cierpliwość. Te limitowane szczury na pewno wyślę pierwsze, ale może się zdarzyć tak, że jakieś tam zamówienia będą wysłane gdzieś tam nawet i może po 10 stycznia, więc tutaj prosiłbym o cierpliwość. Dobra, bo już zaczynam chaotycznie, standardowo tutaj krążyć wokół tematów. Dziękuję wam jeszcze raz, to był świetny rok. Życzę wam, żeby dla was i dla mnie też był kolejny, co najmniej tak samo świetny jak ten i żebyśmy wszyscy byli w zdrowiu i mogli się spotkać w takiej kawce z efekciarzem w przyszłym grudniu przed nowym rokiem i podsumować i też być zadowolonymi ludźmi. <laughs> Także pozdrawiam serdecznie, dzięki za oglądanie, fajnie, że jesteście tutaj. Napiszcie, co piliście, bo ja herbatkę na przykład. I napiszcie, jakie te efekty chcecie. Napisałeś? Jaki efekt mam zrobić? No napisz. No teraz, na dole, tutaj. Tam, gdzie komentarze. I w linkach zobacz te wszystkie rzeczy, co tam. Szczury, gitary, efekty. <laughs> Pozdro, trzymajcie się. <laughs>